Miasto Kraków ostatnio utworzyło nową inicjatywę, mianowicie Krakowskie Centrum Kontaktu. Co to takiego, kto może z tego skorzystać i po co? O tym opowie nam Darek Nowak z krakowskiego magistratu. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Powiedzmy proszę parę słów, co to jest to Krakowskie Centrum Kontaktu, po co ono zostało stworzone, no i przede wszystkim jak z niego korzystać.
Wie pani, tak w skrócie to Krakowskie Centrum Kontaktu to jest 14 ludzi, którzy o mieście wiedzą wszystko. A tak mówiąc już zupełnie na serio, to jest możliwość dowiedzenia się o tym, jak funkcjonuje miasto w perspektywie tego, że ktoś ma do załatwienia jakąś sprawę. Czyli ktoś chce załatwić jakąś rzecz właśnie w urzędzie. No, sami wiemy, że tych rzeczy może być mnóstwo, chociażby geodezja, zasady budowlane, ochrona środowiska. No, to są tysiące różnego rodzaju rzeczy. Ktoś się zastanawia, no, gdzie mam zadzwonić, gdzie szukać pomocy, w jaki sposób to zrobić. No, wystarczy wykręcić ten numer telefonu, odbierze pracownik, odbierze człowiek, który wie, jak to zrobić, będzie można z nim porozmawiać i on powie krok po kroku, co trzeba zrobić, żeby tę sprawę w urzędzie załatwić. I to jest po pierwsze taka możliwość właśnie dowiedzenia się tego, jak w prosty sposób załatwić sprawę, a po drugie to jest też taka możliwość kontaktu z ludźmi na zasadzie, bo ludzie mają różnego rodzaju pomysły, prawda? <laughs> Czasami urzędnikowi nie przyjdzie coś do głowy, ale przyjdzie na przykład mieszkańcowi Krakowa. Może zadzwonić, może się podzielić taką uwagą na zasadzie ulepszamy miasto i wtedy na pewno z tego skorzystamy. Więc na razie jest tam 14 osób, ale naprawdę oni mają mnóstwo pracy, bo jak popatrzymy, to każdego dnia odbierają od 700 do 1100 telefonów. Więc widzimy, że w ciągu tygodnia to jest około 5000 telefonów, które ci ludzie odbierają, ale też jednocześnie załatwiają sprawy. Więc no, myślimy o tym, żeby to centrum, ponieważ się sprawdziło, żeby je rozbudować, żeby tych ludzi było więcej, co nie jest łatwe, bo wiedzieć wszystko o mieście to jest naprawdę trudno, sami najlepiej wiemy. Więc chcemy, żeby się jeszcze to centrum rozbudowało, żeby tych ludzi było więcej. No i tym sposobem oczywiście, żeby więcej krakowian, ale nie tylko, bo przecież dzwonią różni ludzie, mogli szybciej i łatwiej załatwić sprawę.
Bardzo dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję.
A Was oczywiście zachęcamy do korzystania z Krakowskiego Centrum Kontaktu, jeżeli macie jakiś problem bądź pomysł, jak usprawnić działalność naszego miasta.